Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Pod moim filmem o Komunii Świętej na rękę, a raczej nie, tylko i wyłącznie z konsekrowanych rąk kapłańskich zostały wyszczególnione poszczególne zarzuty, na które pragnąłbym w tym filmiku odpowiedzieć. Zatem zarzut numer 1. Zgodzę się, do formy sakramentu i jego ważności należy modlitwa biskupa, która zawiera w sobie odpowiednie słowa, czyli przekazanie łaski kapłaństwa. To jest konsekracja chleba jako nowej ofiary ludu Bożego, a także przekazanie łaski odpuszczania grzechów. I również muszą nastąpić te obrzędy w sposób zewnętrzny, to znaczy właśnie przez nałożenie rąk. Ale jest tutaj też poniekąd strzał samobójczy, ponieważ odwołujesz się do prawosławia, czy do praktyk Kościoła Wschodniego. Co prawda nie namaszcza się tam dłoni kapłańskich, ale tam nie ma także Komunii Świętej wiernych na ich własną dłoń. Tylko udziela się Komunii Świętej z tak zwanej łyżycy pod dwiema postaciami. To wówczas u nas też nawet nie występuje. Zatem nie można ignorować zewnętrznych obrzędów Kościoła, bo zawsze Kościół napominał, że jeżeli jakiś kapłan jest wyświęcony, ale czegoś zabrakło, ten obrzęd jest niedopełniony, tak samo jak podczas chrztu, należy czym prędzej owy obrzęd dopełnić. Czyli to nie jest taka sprawa, że można to sobie w cudzysłowie olać, ale trzeba to czym prędzej dopełnić, a nie było żadnych wątpliwości, że jest on ważny. Odnośnie tych różnic pomiędzy Wschodem a Zachodem. Jeżeli chodzi o Wschód, mimo tego, że nie konsekruje się dłoni kapłańskich, to tylko kapłan, diakon bądź biskup mogą dotykać, ale to też nie zawsze Eucharystii swoimi rękami i przyjmują w inny sposób Komunię Świętą, mimo tego, że na rękach są już oni już należący do hierarchii Kościoła, niżeli wierni, bo wierni owej Komunii Świętej na rękę nigdy tam przyjąć nie mogą. Pius XII także w dokumencie Sacramentorum Ordinis tłumaczy, kiedy następuje moment udzielenia łaski kapłaństwa, mianowicie wtedy, gdy podczas prefacji modli się nad daną osobą. Odbiegając od tego, że w nowym rycie, który co prawda jeżeli chodzi o święcenia kapłańskie nie ma zbytnio zastrzeżeń odnośnie tego, bo to jest po prostu ogołocony ryt, ale jednak ważny. Jeżeli chodzi o święcenie episkopatu, tutaj są też zastrzeżenia z tej strony, gdyż Paweł VI nie wzorował się tylko na świętym Hipolicie. Paweł VI wzorował się także na rytach święceń anglikańskich, które Leon XIII orzekł w Apostolicae Curae, że są nieważne, a także wzorował się na modelu, na tym właśnie wzorcu ustanowienia patriarchy na wschodzie, czyli taki liturgiczny miszmasz, mieszanina niejednorodna. Poza tym wspomniany przeze mnie papież Leon XIII mówi w Apostolicae Curae, że nie należy ustanawiać nowych obrzędów, które tym bardziej wykraczają wbrew tradycji. Paweł VI, kiedy ustanowił nowe obrzędy nowej sakry biskupiej, praktycznie wszystko jest nowe po soborze. Rewolucja liturgiczna, rewolucja doktrynalna nie oszczędziła niczego, co jest zakorzenione w tradycji. Był kontynuatorem myśli Leona XIII, tak jak papież Pius XII, na którego szanowny pan się powołuje, czy bardziej jej przeczył. Kościół nigdy nie nauczał, że naczynia liturgiczne są tak samo konsekrowane jak dłonie kapłana. Ale dłonie kapłana według świętego Tomasza z Akwinu Są konsekrowane po to, aby dotykać naczyń liturgicznych, takich chociażby jak kielich, który powinien być wykonany przynajmniej z naczyń pozłacanych, o ile nie z samego złota, czyli z tego, co jest najcenniejsze. Czy chociażby powinno konsekrować się pozostałe mankamenty liturgiczne, aby właśnie to, co jest święte, Najświętsza Eucharystia, tylko i wyłącznie miała styczność z tym, co jest konsekrowane. Czyli po to konsekruje się dłonie kapłańskie, po to konsekruje się kielichy, pateny, żeby ciało Chrystusa miało tylko i wyłącznie styczność z tym, co jest konsekrowane. Zatem nie ma tutaj żadnej mowy o profanum, ale tak samo jak w tym podejściu do Komunii Świętej na Wschodzie, jest tu forma podkreślenia czci i odróżnienia kapłaństwa hierarchicznego od powszechnego. Tak samo występuje to dokładnie w tym samym przypadku. Święty Tomasz jest jak najbardziej wliczającym się w nieomylne magisterium Kościoła. Aeterni Patris, przypomnijmy sobie, Leona XIII nakazywało wykładać świętego Tomasza z Akwinu, któremu nikt z katolickich teologów nie odważył się sprzeciwić aż do drugiej połowy XX wieku. A skoro czyni to papież Leon XIII w encyklice, a encykliki wliczają się do magisterium Kościoła, to albo magisterium Kościoła się myliło przez te wszystkie wieki, musimy je odrzucić, zreformować i zmienić na nowe, albo to mylą się moderniści. Owszem, święty Tomasz z Akwinu nie jest sam w sobie nieomylny, ale nauka świętego Tomasza z Akwinu jest jak najbardziej autorytatywna, jeżeli chodzi o nauczanie kościelne, ponieważ ma on najwyższy tytuł w Kościele, jeżeli chodzi o autorytet nauczania, jest on doktorem Kościoła i sam Kościół, czy to pod postacią wspomnianego przeze mnie Leona XIII, ba, Soboru Trydenckiego, który sam nakazywał pouczać, chociażby już w tych nowo powstałych seminariach, według świętego Tomasza z Akwinu i według tego, co on pisał w owej sumie teologicznej, a także papież Pius X, który mówi w encyklice Pascendi, że złotym środkiem, złotym remedium na modernizm jest powrót do tomizmu, to są trzy następujące bomby teologiczne, które w połączeniu dają jedną wielką mieszankę syntezy tomistycznej, którą Kościół od zawsze zachowywał i nakazał wykładać. Więc mimo tego, że sam sobie święty Tomasz nie jest nieomylny, to Kościół w nieomylny sposób wypowiedział się, że należy go wykładać i należy on do magisterium Kościoła. Owszem, Tarsycjusz nie miał konsekrowanych dłoni, ale Tarsycjusz był po pierwsze duchownym, gdyż był akolitą, a po drugie rozdawał on komunię świętą tylko i wyłącznie podczas prześladowań, kiedy nie było kapłanów. Czy mamy prześladowania, czy nie ma obecnie kapłanów? Statystyki mówią, że nawet w Polsce jest dużo kapłanów, wystarczająco kapłanów. Czy mamy obecnie prześladowanie za wiarę? W Polsce takowych nie ma. A także, skoro powołuje się szanowny pan na postać świętego Tarsycjusza, to proszę mi pokazać, gdzie jest napisane o tym, że sam święty Tarsycjusz udzielał Komunii Świętej na ręce. Nie możemy znaleźć nigdzie takiej informacji. Nie tylko synod w Toledo, ale także synod w Rouen. To są takie dwa wczesnochrześcijańskie synody, które zakazywały Komunii Świętej na rękę. Dlaczego?
Ponieważ praktyka Komunii Świętej na rękę służyła profanacji Najświętszego Sakramentu, świętokradztw, czy ewentualnie nieuszanowania bądź kradzieży. Dlatego już nawet w IV wieku możemy przeczytać u świętego Jana Chryzostoma bądź w jego historii, jak on nakazywał po spożyciu Komunii Świętej przyjąć także niekonsekrowaną prosforę na znak tego, że nikt Pana Jezusa z Kościoła nie będzie próbował uprowadzić. Zatem, owszem, o ile w starożytności ta praktyka miała miejsce, ona się bardzo szybko zaczęła kończyć. Gdyż już u świętego Leona Wielkiego w V wieku możemy przeczytać, że istniała Komunia Święta do ust. W V wieku, ale to nie jest praktyka, którą ten papież sam wymyślił, tylko powoływał się na wcześniejsze zwyczaje. Czyli możemy spokojnie wywnioskować, że taka forma już miała miejsce w wieku IV, w wieku III, czyli kiedy zaczęły się kończyć prześladowania w Kościele. Do zarzutu z świętym Janem Damasceńskim chciałbym zobrazować, jak wyglądała Komunia Święta w pierwotnym Kościele. Nie wyglądała ona tak, a potem tak, sobie bierzesz w palce Pana Jezusa i sobie wkładasz go do ust, a potem te palce wycierasz w spodnie i deptasz Pana Jezusa. W pierwotnym Kościele Komunia Święta na rękę wyglądała następująco. Po pierwsze, mamy odwrócenie rąk. Lewa idzie pod prawą, na prawą rękę przyjmuje się Pana Jezusa i bezpośrednio przyjmowano go do ust, a potem ową rękę wylizywano. A kto tak robi współcześnie? Czyli to, co opisuje święty Jan Damasceński, stoi w kompletnej sprzeczności, w kompletnej opozycji do współczesnych posoborowych praktyk, które są niczym innym jak profanacją i uzurpowaniem sobie czynności kapłańskich. Bo to kapłan, który trzyma w ten sposób ciało pańskie, pokazuje, że on ma władzę od Boga nad ciałem Chrystusa. A wierny jaką ma władzę od Boga? Ostatni zarzut, który mimo tego, że był w środku, zostawiłem sobie właśnie jako tą wisienkę na torcie. A czy Adrian ma konsekrowany język? A czy Adrian jest szafarzem Eucharystii? Już Jan Paweł II w dokumencie Dominicae Cena mówi o tym, że po to kapłan ma konsekrowane dłonie, aby one były narzędziami Chrystusa. A czy język jest narzędziem? Język nie służy konsekracji. Język służy przyjmowaniu, a nie szafowaniu. Szanownego pana już niejednokrotnie skojarzyłem z moich komentarzy, które są takie ala apologetyczne w sensie autorytatywnym, który próbuje zalegalizować, unormować profanację i nadużycia Novus Ordo. Jednak jak widać w zestawieniu z historią Kościoła mało one mają z nią wspólnego. Sam nawet pan przyznał, że Kościół posoborowy stosuje praktyki potępione przez wczesnochrześcijańskie synody. Zatem bądźmy konsekwentni. Albo stosujemy się do tego, co wczesnochrześcijańskie synody potępiały, albo ewentualnie wymyślamy swoją własną praktykę, która nie ma jednak zakorzenienia w chrześcijaństwie, przynajmniej tym katolickim, czyli prawdziwym, ale w protestantyzmie, czyli w czymś heretyckim i wynaturzonym. Bo to właśnie protestanci w ten sposób przyjmowali Komunię Świętą w wieku XVI, aby zanegować kapłaństwo hierarchiczne i realną obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, a nie robili tego katolicy ze względu na kult, cześć, szacunek, a także i wiarę w realną obecność Zbawiciela w Eucharystii. Nawet sam kardynał Wyszyński miał powiedzieć, że kogo Bóg zbliża najbardziej do siebie, tego najbardziej także i rzuca na kolana. A jeżeli ktoś jest obcy Bogu, to się czyni równym samemu Bogu i jego kapłanowi.